Powiem wam zupełnie szczerze, że bardzo się cieszę, że nastąpiła zmiana prezydenta. I pomimo, że jest z tej samej strony politycznej, to w dalszym ciągu się cieszę. E, mam nadzieję, że wy również. E, zobaczcie, w jaki króciutki sposób, pięćdziesiąt siedem sekund, Karol Nawrocki rozjeżdża Donalda Tuska. Posłuchajcie.
Polityka polega na tym, że Polacy wybierają swojego prezydenta, który ma obecnie najświeższy mandat i cieszy się największym bezpośrednim poparciem polskich wyborców, także po to, aby panu premierowi Donaldowi Tuskowi mówił o tym, czego nie zrobił przez półtora roku, a co obiecał. Po to wybierają Polacy swojego prezydenta, aby realizował prerogatywy zapisane w Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej i także po to, aby był ich głosem. Więc pan premier Donald Tusk, jeśli dobrze zna Konstytucję Rzeczpospolitej i szanuje polską demokrację i wybór ponad dziesięciu milionów Polaków, to ta współpraca powinna się ułożyć na takich zasadach, jak to jest zapisane wolą Polaków i wolą Konstytucji. A najpierw wypadałoby, żeby pogratulował i przyjechał na dyskusję do pana prezydenta o przyszłości Polski.